Dobra, słuchajcie. Witam wszystkich w tym pięknym filmie. Dzisiaj wypuszczamy niewolnika. Chodź tutaj, małpo, ty głupia. Chodź, chodź, małpo. Bierzemy niewolnika. Idziemy z nim na spacer, no bo niewolnika regularnie trzeba wyprowadzać. No bo coś nie pasuje, no to się mu łamie nogi. Albo kula w łeb. No ja niestety nie jestem aż taki bogaty, żeby mieć karabin. Ale mam niewolnika. No i takiego niewolnika się wykorzystuje do różnych robót codziennych. Takich jak bycie potrąconym <laughs> przez auto. O, inni niewolnicy, ich trzeba złapać. No trudno. Inny niewolnik. No i no. Co mogę więcej powiedzieć? Tak się gra w Conana w DayZ. Łapie się niewolników, trzeba zbić jakiegoś niewolnika. Kurde, walki, walki murzynów, walki niewolników! Nie wiem, czy ja biję dobrego. To blondy mi... Kurde! A, niewolnicy! Jebane niewolnicy!